Miałem okazję spotkać się razem z moją małżonką, z Martą, z prezydentem Trumpem i z pierwszą damą Melanią Trump. Nie kończę jeszcze swoich ani występów, drodzy Państwo, ani aktywności tutaj w Nowym Jorku. Będą trwały do samego wieczora i wszystko, co wykonuję, wykonuję z myślą o Polkach, o Polakach i o Polsce.
Panie prezydencie, o czym pan rozmawiał z Donaldem Trumpem wczoraj?
Moje spotkanie wczorajsze z Donaldem Trumpem odnosiło się do wystąpienia prezydenta Donalda Trumpa, które wzbudziło zainteresowanie opinii publicznej na całym świecie. Przekazałem prezydentowi Donaldowi Trumpowi, że było to świetne wystąpienie, ale także pan prezydent Donald Trump nawiązał oczywiście do sytuacji w Polsce, w Europie Środkowej. Przekazał mi, stale to robi pan prezydent Donald Trump od naszego pierwszego spotkania poprzez kolejne rozmowy telefoniczne, że Stany Zjednoczone są z Polską i bardzo się cieszy z naszej głębokiej, ważnej, opartej na wartościach relacji pomiędzy Polską a Stanami Zjednoczonymi. Było to bardzo miłe spotkanie.
Panie prezydencie, czy nie obawia się pan...
Papierowy tygrys, tak prezydent Donald Trump określił Rosję. Mówił też o tym, że wierzy, że Ukraina może odzyskać całe swoje terytorium. Jak pan ocenia te słowa i skąd taka zmiana Waszyngtonu?
To jeśli zobaczymy na zmianę, drodzy Państwo, żeby była jasność, ja jestem w stałym kontakcie z prezydentem Donaldem Trumpem, więc nie uznaję tego za radykalną zmianę w samym sercu prezydenta Donalda Trumpa, ale zmianę publiczną, więc Państwo macie oczywiście prawo do tego, aby myśleć, że publicznie nastąpił przełom. Natomiast ja także zapewniałem Państwa po rozmowach z prezydentem Donaldem Trumpem i po naszych rozmowach telefonicznych i także swoje zadanie tak odbierałem na arenie międzynarodowej, aby i publicznie, i w rozmowach bilateralnych z prezydentem Trumpem mówić o tym, jaka jest istota Federacji Rosyjskiej. Pan prezydent Trump, o czym wielokrotnie mówił, liczy się ze zdaniem Polski, Polaków i polskiego prezydenta. Myślę, że wielu prezydentów z Europy Środkowej, Wschodniej, z państw bałtyckich przekazuje prawdziwą wizję Federacji Rosyjskiej i istoty działania Federacji Rosyjskiej. A wczoraj nastąpił moment, w którym pan prezydent Donald Trump publicznie podzielił się swoją wizją tego, co dzieje się za sprawą agresji Federacji Rosyjskiej. Myślę, że to jest z jednej strony świadomość pana prezydenta Trumpa, z drugiej strony też praca, którą konsekwentnie wykonujemy my, liderzy państw Europy Środkowej, Wschodniej, także ja jako prezydent Polski, bo ta narracja jest jednoznaczna. Więc ja od początku czułem, że prezydent Trump, szczególnie w odniesieniu do Polski, byliście też Państwo świadkami naszego spotkania w Białym Domu i już wówczas prezydent Trump zapewniał, że jest mocno po stronie